Dzień dobry, Paweł Szałański, jestem przedstawicielem regionalnym do spraw nawozów firmy Arkop. Dzisiaj znajdujemy się na plantacji rzepaku w województwie małopolskim. Będziemy dokonywać oceny stanu przezimowania i ewentualnych potrzeb rzepaku pod względem odżywiania. Korzeń główny około 20 kilku centymetrów. Ładnie rozgałęziony. Dużo korzeni włośnikowych zaczyna się pojawiać. Szyjka wyniesiona, widać, rzepak już ruszył w wiosenną wegetację. Ogólnie rzepaki tutaj średnio mają około 15 liści, więc jest, myślę, że w sam raz na tą porę. Na pędzie głównym widać już zawiązki kwiatowe, czyli troszeczkę uciekła nam faza pod względem skracania, a jeszcze nie był skracany. Ogólnie możemy ocenić kondycję plantacji, jej przezimowania jako bardzo dobra. Średnia obsada wychodzi około 39 roślin na metr, czyli jest tak, jak powinno być. Tak naprawdę najważniejsze dla nas będzie teraz to, co mamy tutaj w kącikach. Raz, dwa, trzy pod liściami. To są pędy, z których tak naprawdę wybiją boczne odgałęzienia i te boczne odgałęzienia będą budowały nam 70% plonu, a ten pęd główny, który już tutaj kwiatostan tak naprawdę był, zawiązek kwiatostanu, to on zrobi nam około 30% plonu, więc nam zależy, żeby ten rzepak nie był za gęsty, żeby on miał miejsce się rozkrzewić. Jak on nam się rozkrzewi, to on nam da odpowiedni plon. Nasze zadanie będzie tylko dbać o to, żeby tutaj nie wszedł żaden szkodnik. Na dzisiaj ja tutaj żadnych szkodników nie zaobserwowałem. Nie ma ani chowacza, ani słodyszka, który też już mógłby się zacząć pojawiać ze względu na warunki pogodowe. Więc jest pod tym względem ok. Musimy dbać o to, żeby tego robaka tutaj nie było żadnego i musimy jeszcze pilnować kolejnej rzeczy, czyli tej ochrony grzybowej, która jest tutaj bardzo ważna, jeżeli chodzi o rzepak, bo jak wejdzie nam kiła kapustowatych, no to spadek plonu potrafi być już znaczny. Ta roślina będzie osłabiona, a jedno za drugim powoduje to, że wchodzą nam kolejne choroby, więc to są rzeczy, które musimy pilnować. Dodatkowo dobre odżywiania. Na ten moment tym roślinom nic nie brakuje, są bardzo dobrze odżywione. Jedyne co, jak mówiłem, zrobimy tutaj zabieg Super Actiborem w dawce 1,5 kg na hektar. Prawdopodobnie za jakieś 2-3 tygodnie jeszcze dalibyśmy tutaj ActiveProaminę, nasze 17 alfa aminokwasów lewoskrętnych, które bardzo fajnie te rośliny jeszcze dodatkowo postymulują i pobudzą ten wzrost, ten najbardziej intensywny okres wzrostu rośliny.
Tak żeby ten plon nadbudować, żeby ta roślina mogła wykorzystać to, co jest. Na jesieni na tym polu stosowaliśmy też nasz ROOT ACTIV, to jest nasz ukorzeniacz, amonowy octan cynku, który też jeszcze cały czas będzie działał na tą bryłę korzeniową. On już ją ładnie rozbudował na jesieni, ale on jeszcze cały czas będzie tutaj działał, będzie wpływał na powiększenie tej bryły korzeniowej. Tak samo zresztą bor, który damy, on też wpływa na polepszenie bryły korzeniowej. Dodatkowo wiem, że Pan już się tutaj zaopatrzył w nasz ACTICAL, który będzie prawdopodobnie dawany w fazie zielonego pąka, żeby zbudować ten bufor przy pomocy chelatów wapnia, żeby budować plon. Gdyż rzepak potrzebuje bardzo dużo wapnia pobrać, żeby wybudować plon. Na tonę ziaren podaje się, że rzepak pobiera około 150-175 kg wapnia z hektara. Na jedną tonę, jeżeli będziemy mieli plon, a tak tutaj w poprzednich latach udało nam się zrobić, że było około 4 ton, no to łatwo jest policzyć, ile tego wapnia potrzebujemy dla samych nasion, które wyprodukujemy, a jeszcze cała roślina, każda tkanka potrzebuje tego wapnia. Dodatkowo w naszym Acticalu mamy jeszcze cynk i mangan, które też dodatkowo wzmocnią te nasze rośliny. Wpłyną też na wzmocnienie całej struktury roślinnej. Więc myślę, że będziemy ten rzepak tutaj dalej obserwować. Będziemy zwracać uwagę na te rzeczy, które powiedziałem, czyli właśnie na to, czy nie mamy tutaj szkodnika. Będziemy zwracać uwagę na to, czy nie wchodzą nam tu kolejne choroby grzybowe. Będziemy starać się to też interwencyjnie przeprowadzać zabiegi, jeżeli chodzi o ochronę grzybową. A jeżeli pojawią się jakieś braki w odżywieniu, no to wtedy będziemy dobierać nasze kolejne produkty. Na razie myślę, że Pan jest tutaj bardzo dobrze zaopatrzony w nasze produkty i będziemy w ten sposób tą plantację prowadzić. To na dzisiaj byłoby tyle. Pozdrawiamy z Małopolski i zapraszamy na naszą stronę www.arkop.pl.